Zamknij na chwilę oczy i pozwól sobie poczuć tę prawdę, która rezonuje w każdej komórce twojego ciała. Ile razy czułeś się przyciągany do tego, co znajdowało się poza zasięgiem, do tego, co wydawało się nieosiągalne, do tego, czego wszyscy ci odradzali? Ta magnetyczna siła przyciągania do tego, co zabronione, to nie tylko kaprys twojej obecnej osobowości, to głos twojej wiecznej duszy, niosący wspomnienia z poprzednich wcieleń, nieprzerobionych lekcji i świętych umów, których twoja świadomość jeszcze w pełni nie rozumie. Jan Paweł II, wizjoner, który poświęcił życie na zgłębianie tajemnic ludzkiej duszy, ujawnił nam, że każdy impuls, każde niewytłumaczalne pragnienie, każda nieodparta atrakcja niosą w sobie mądrość z poprzednich żywotów. Kiedy odczuwasz tę niekontrolowaną potrzebę dotknięcia tego, czego nie powinieneś, pokochania kogoś, kogo nie możesz, eksplorowania terytoriów, które społeczeństwo uważa za zakazane, tak naprawdę odpowiadasz na wezwanie twojej własnej duchowej istoty, próbując zakończyć cykle, które rozpoczęły się w innych wymiarach czasowych. To, co Freud określił jako popędy nieświadome, Jan Paweł II zrozumiał jako wspomnienia duszy, akaszyczne zapisy wyryte w eterze twojej egzystencji, które manifestują się w tym życiu poprzez pragnienia, które zdają się pojawiać znikąd, ale niosą w sobie całą siłę doświadczeń przeżytych w różnych ciałach, w różnych epokach, ale zawsze przez tę samą ewoluującą duszę. Ta pogoń za tym, co zabronione, jest w istocie poszukiwaniem pełni, integracji, uzdrowienia ran, które przeszły przez zasłonę między światami. Pomyśl o tej osobie, która budzi w tobie uczucia, których nie potrafisz wytłumaczyć. Ta niemożliwa miłość, która pochłania twoje myśli, nawet jeśli wiesz, że nigdy nie urzeczywistni się w sposób, o którym marzysz. To nie jest zwykła namiętność, to rozpoznanie bratniej duszy, kogoś, z kim już tańczyłeś kosmiczny taniec miłości i rozłąki w niezliczonych wcieleniach. To, co zabronione, w tym przypadku nie jest przeszkodą stworzoną przez przypadek, ale kosmicznym testem, okazją do nauczenia się miłości bez posiadania, odnalezienia pełni w sobie, zanim zaczniesz jej szukać w innym. Uniwersalne prawa rządzące naszą egzystencją są nieskończenie bardziej złożone, niż potrafi uchwycić nasz racjonalny umysł. To, co postrzegamy jako zakaz, ograniczenie, niemożliwość, często jest tylko iluzoryjną zasłoną, którą stworzyła nasza własna dusza, aby zmusić nas do rozwoju, poszukiwania bardziej wzniosłych alternatyw, odkrycia, że prawdziwy skarb nie leży w zdobyciu pożądanego przedmiotu, ale w przemianie, która zachodzi podczas podróży pragnienia. Obserwuj swoje życie duchowymi oczami, a zobaczysz powtarzające się schematy jak fale na oceanie egzystencji. Zawsze ten sam typ osoby, która budzi twoją pasję, zawsze te same sytuacje, które okazują się nieosiągalne, zawsze te same przeszkody, które pojawiają się właśnie wtedy, gdy jesteś bliski dotknięcia swojego marzenia. To nie są kosmiczne wypadki, to zaszyfrowane wiadomości twojej własnej duszy, próbujące pokazać ci, gdzie znajdują się klucze do twojego duchowego wyzwolenia. Jan Paweł II nauczył nas, że każde życie to okazja do uzdrowienia, szansa na rozwiązanie wewnętrznych konfliktów, które manifestują się jako zewnętrzne atrakcje. Żonaty mężczyzna, w którym się zakochujesz, może reprezentować na poziomie duszy potrzebę nauczenia się bezwarunkowej miłości do siebie, zanim zaczniesz szukać pełni w innej osobie. Kariera, która zdaje się zawsze umykać twoim rękom, może symbolizować opór twojej duszy przed przyjęciem swojej prawdziwej misji na ziemi. Nałóg, którego nie potrafisz porzucić, może być cieniem traum z poprzednich żywotów, proszącym o oświetlenie go współczuciem i przebaczeniem. Przyciąganie do tego, co zabronione, jest jak lustro duszy, odbijające części ciebie, które wciąż wymagają integracji. Każde nie, które słyszysz od wszechświata, to w rzeczywistości jeszcze nie zaproszenie, abyś najpierw wykonał niezbędną pracę wewnętrzną, aby zrównać się z wyższą wersją siebie. To, czego szukasz na zewnątrz, już istnieje w tobie, ale twoja dusza wie, że odkryjesz to tylko wtedy, gdy przestaniesz szukać w niewłaściwych miejscach. Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś starą duszą, która przeżyła wiele żywotów, która kochała i traciła, która zwyciężała i była pokonana, która dotknęła szczytów duchowej realizacji, a także zanurzyła się w głębinach zapomnienia o sobie. W tym życiu przyniosłeś ze sobą nie tylko nabyte talenty i mądrość, ale także nieuleczone rany, niespełnione miłości, nieprzerobione lekcje. To, Co nazywasz poszukiwaniem tego, co zabronione, to w rzeczywistości twoja dusza próbująca zakończyć te otwarte rozdziały. Synchroniczności, które pojawiają się w twoim życiu, gdy szukasz tego, czego nie możesz mieć, są jak mrugnięcia wszechświata, przypominające ci, że działają większe siły. Ta muzyka, która gra w radiu, gdy myślisz o ukochanej osobie. Ta liczba, która powtarza się w sądzie, gdy podejmujesz ważną decyzję. Ta rozmowa, którą podsłuchujesz niechcący i która wydaje się odpowiadać dokładnie na pytanie, które zadawałeś w ciszy. To nie są zbiegi okoliczności, to subtelny język, za pomocą którego twoja dusza komunikuje się z tobą, próbując pokazać ci, że jesteś na właściwej drodze, nawet gdy wydaje się, że idziesz w kierunku niemożliwego. Ból, który odczuwasz, gdy nie możesz mieć tego, czego pragniesz, to nie tylko frustracja emocjonalna, to ból duchowego wzrostu, to rozciąganie twojej świadomości, rozszerzające się, aby objąć większe prawdy. To dźwięk starych łańcuchów pękających, starych ograniczeń będących transcendowanych, nowych poziomów zrozumienia otwierających się w tobie. Każda łza uroniona z powodu niemożliwej miłości to święta woda nawadniająca ogród twojej duchowej ewolucji. Jan Paweł II mówił o akaszycznych zapisach jako o kosmicznej bibliotece, gdzie zapisane są wszystkie doświadczenia naszej duszy. Kiedy odczuwasz niewytłumaczalne przyciąganie do czegoś lub kogoś zakazanego, nieświadomie odwołujesz się do tych zapisów, przypominając sobie życia, w których te energie były obecne. Być może byłaś kapłanką, która zakochała się w prostym człowieku i musiała wybrać między ziemską miłością a duchową służbą. Być może byłaś niezrozumianą artystką, szukającą uznania w społeczeństwie niegotowym na twoją wizję. A może byłeś buntownikiem, który przeciwstawiał się konwenansom społecznym i zapłacił wysoką cenę za swoją autentyczność. Te wspomnienia nie powracają, by cię dręczyć, ale po to, by je transmutować. Każda zakazana sytuacja, z którą się zmagasz w tym życiu, jest okazją do przepisania tych starych historii, znalezienia wznioślejszych sposobów wyrażania tych energii, uleczenia ran, które ciągną się przez wieki istnienia. Kiedy potrafisz kochać bez posiadania, tworzyć bez potrzeby zewnętrznej aprobaty, być autentycznym bez potrzeby buntu, dosłownie zmieniasz swoje akaszyczne zapisy i uwalniasz nie tylko siebie, ale wszystkie wersje siebie, które istniały przez czas. Najgłębsza prawda o twojej pogoni za tym, co zabronione, polega na tym, że podświadomie szukasz Boga poprzez ludzkie doświadczenie. To, co nazywasz pragnieniem, jest w istocie tęsknotą za boskością. To, co nazywasz namiętnością, to święty ogień twojej duszy próbujący powrócić do źródła. To, co nazywasz niemożliwością, to tylko opór twojego ego przed zaakceptowaniem, że już jesteś kompletny, już jesteś doskonały, już jesteś wszystkim, czego zawsze szukałeś w innych i w zewnętrznych okolicznościach. Wszechświat sprzyja ci nawet gdy wydaje się, że działa przeciwko tobie. Każde zamknięte drzwi to zaproszenie do odkrycia okien, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. Każde nie, które otrzymujesz, to boskie przekierowanie na ścieżki bardziej zgodne z twoim prawdziwym przeznaczeniem. Każda przeszkoda, która pojawia się między tobą a tym, czego pragniesz, to okazja do rozwinięcia duchowych mięśni, które będą ci potrzebne do radzenia sobie z jeszcze większymi błogosławieństwami, które przygotowują się do wejścia w twoje życie. I tutaj w tym momencie głębokiego zrozumienia muszę się z tobą czymś ważnym podzielić. Jeśli te słowa poruszają twoją duszę w sposób, którego się nie spodziewałeś, jeśli czujesz, że wreszcie ktoś mówi językiem twojego serca, zapraszam cię do dołączenia do naszej duchowej rodziny. Kliknij przycisk subskrybuj teraz i włącz dzwoneczek, ponieważ to tylko początek podróży samorozwoju, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie. W kolejnych filmach zagłębimy się jeszcze bardziej w tajemnice twojej duszy, rozszyfrujemy sygnały, które wysyła ci wszechświat, i odkryjemy, jak każde wyzwanie jest w rzeczywistości przebranym darem. Nie przegap tej okazji, aby przebudzić się do tego, kim naprawdę jesteś. Twoja dusza już wie, że nadeszła pora. Podróż do zrozumienia, dlaczego szukasz tego, co zabronione, to również podróż do współczucia wobec samego siebie. Ile razy oceniałeś siebie za pragnienie tego, czego nie powinieneś, za kochanie tego, kogo nie mogłeś, za marzenie o tym, co wydawało się niemożliwe.
Te osądy są jak zasłony, które uniemożliwiają ci zobaczenie świętej piękności twoich własnych procesów wzrostu. Kiedy przestajesz się obwiniać i zaczynasz obserwować swoje wzorce z duchową ciekawością, odkrywasz, że każde niewłaściwe pragnienie niesie w sobie ziarno mądrości. Miłość, którą odczuwasz do kogoś, z kim nie możesz być, to nie błąd natury, to czysta miłość manifestująca się poprzez ograniczenia fizycznego świata, aby nauczyć cię o ogromie bezwarunkowej miłości. Kiedy kochasz bez oczekiwań posiadania, kiedy potrafisz świętować szczęście drugiego człowieka, nawet jeśli cię w nim nie ma, doświadczasz małych migawek boskiej miłości. Ten rodzaj miłości transcendentnej jest możliwy tylko wtedy, gdy przechodzimy przez inicjację miłości niemożliwej. Nałogi i kompulsywne zachowania, które wydają się tobą kierować, również niosą ze sobą duchowe przesłania. Ta kompulsywna potrzeba uznania może odzwierciedlać rozłączenie z twoją własną wewnętrzną boskością. To nieustanne poszukiwanie coraz intensywniejszych doświadczeń może sygnalizować, że twoja dusza głoduje transcendencji, ale szuka jej w niewłaściwych miejscach. To przyciąganie do toksycznych związków może odzwierciedlać wzorce autodestrukcji pochodzące z żyć, w których nie czułeś się godny prawdziwej miłości. Jan Paweł II pokazał nam, że jesteśmy istotami duchowymi mającymi ludzkie doświadczenia, a nie na odwrót. Oznacza to, że każdy pozornie problem w twoim życiu jest w rzeczywistości okazją do przebudzenia się do wyższych aspektów twojej prawdziwej natury. Osoba, która zdradza twoje zaufanie, uczy cię przebaczenia. Sytuacja, która wydaje się niesprawiedliwa, rozwija twoją wiarę w wyższe prawa wszechświata. Pragnienie, które się nie spełnia, poszerza twoją zdolność do odnalezienia wewnętrznej pełni. Kuszenie, które pojawia się w twoim życiu, to przebrani nauczyciele, testujący twoją duchową dojrzałość i oferujący możliwości rozwoju. Za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast strachu, prawdę zamiast wygody, ewolucję zamiast stagnacji, coraz bardziej utożsamiasz się z ewolucyjną prądem wszechświata. Te wybory mogą wydawać się małe w kontekście twojego codziennego życia, ale odnoszą się poprzez wymiary i wpływają nie tylko na twój obecny los, ale także na wibracyjny wzorzec, który poniesiesz do następnych istnień.
To nieustanne poszukiwanie czegoś, czego nie potrafisz nazwać, ta niewytłumaczalna nostalgia, która czasem ogarnia twoje serce, to twoja dusza pamiętająca dom, nie fizyczny dom, w którym się urodziłeś, ale kosmiczny dom, z którego pochodzą wszystkie dusze. To, czego szukasz, co jest zakazane, jest często zniekształconym odbiciem tej pierwotnej tęsknoty. W ludzkiej miłości szukasz echa boskiej miłości, w sukcesie materialnym szukasz odbicia duchowej obfitości, która jest twoim naturalnym dziedzictwem. W zewnętrznych doświadczeniach szukasz transcendencji, którą można znaleźć tylko w wewnętrznych królestwach twojej własnej świadomości. Powtarzanie się schematów w twoim życiu nie jest znakiem, że jesteś skazany na cierpienie, to delikatne zaproszenie wszechświata, abyś zwrócił uwagę na lekcje, których jeszcze w pełni nie przyswoiłeś. Jak piosenka, która gra wielokrotnie, dopóki w końcu nie przestaniesz, aby wysłuchać tekstu, twoje doświadczenia powtarzają się, dopóki nie wyciągniesz z nich całej mądrości. Kiedy w końcu zrozumiesz przesłanie, kiedy zintegrujesz lekcje, schemat naturalnie się rozpuszcza i otwierają się przed tobą nowe poziomy doświadczeń. Ludzie, którzy wchodzą w twoje życie i budzą intensywne pragnienia, są często duszami, z którymi dzieliłeś już poprzednie istnienia. Przychodzą jako katalizatory, jako zwierciadła, jako okazję do wzajemnego uzdrowienia. To, co czujesz do nich, to nie tylko osobiste przyciąganie, to duchowe rozpoznanie, to twoja dusza pamiętająca dawne więzi, obietnice złożone na innych planach, duchowe zadania, do których się zobowiązaliście. Czasami największym aktem miłości jest puszczenie. Czasami największą demonstracją duchowego rozwoju jest zaakceptowanie, że niektóre pragnienia nie są przeznaczone do spełnienia w tym życiu, ale służą jako mosty do głębszego zrozumienia natury miłości, rezygnacji i ufności w wyższe inteligencje, które orkiestrują naszą ewolucję. To, co postrzegasz jako odrzucenie przez wszechświat, może być boską ochroną. Ta utracona okazja mogła uchronić cię przed ścieżką, która nie była zgodna z twoim wyższym przeznaczeniem. Ta osoba, która nie odwzajemniła twoich uczuć, mogła zapobiec utracie się w dynamice, która uniemożliwiłaby twój osobisty rozwój. Ten niespełniony sen mógł stworzyć przestrzeń dla czegoś jeszcze bardziej wspaniałego, co ma się zamanifestować w twoim życiu. Frustracja, którą odczuwasz, gdy nie możesz mieć tego, czego chcesz, To zamaskowana energia twórcza, to siła życiowa, która szuka ekspresji. Kiedy uczysz się kierować tą energią świadomie, kiedy przekierowujesz tę pasję na wyższe cele, odkrywasz, że miałeś w sobie znacznie większą moc twórczą, niż sobie wyobrażałeś. Wielu największych artystów, wynalazców i duchowych liderów ludzkości przekształciło swoje miłosne lub materialne frustracje w dzieła, które błogosławiły całą ludzkość. Samotność, która czasem towarzyszy pogoni za tym, co zabronione, to nie porzucenie, to przygotowanie. To wszechświat tworzący w tobie wewnętrzną przestrzeń, aby mogły pojawić się większe prawdy. To w chwilach największej pozornej izolacji często otrzymujemy najgłębsze objawienia dotyczące naszej prawdziwej natury. To wtedy, gdy przestajemy szukać zewnętrznego potwierdzenia, zaczynamy w końcu słyszeć cichy głos naszej własnej wewnętrznej mądrości. Jan Paweł II podkreślał, że każda dusza przychodzi do tego wymiaru z konkretnym celem, unikalnym wkładem do ofiarowania całemu procesowi ewolucji ludzkości. Często twoje przyciąganie do tego, co zabronione, to w rzeczywistości twoja dusza próbująca pokazać ci aspekty twojego celu, których jeszcze nie rozpoznałeś świadomie. Ta namiętność do kogoś nieosiągalnego może podkreślać twoją naturalną zdolność do bezwarunkowej miłości. Ta obsesja na punkcie kariery, która wydaje się niemożliwa, może sygnalizować talenty, które przyniosłeś z poprzednich żyć i które proszą się o wyrażenie w tym życiu. Chwile, w których czujesz się najbardziej zagubiony, są często chwilami, w których jesteś najbliżej wielkiego duchowego przełomu. To tak, jakby twoja dusza musiała zdemontować wszystkie fałszywe struktury tożsamości, zanim twoja prawdziwa istota mogła się ujawnić. Pozorny chaos, który czasem ogarnia twoje życie, gdy gnasz za niemożliwym, jest konieczny, aby złamać stare schematy, które już nie służą twojemu rozwojowi. Wstyd, którego możesz odczuwać z powodu swoich niewłaściwych pragnień, nie jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi, jakich używa ego, aby utrzymać cię w oderwaniu od twojej boskiej natury. Wstyd szepce, że jesteś fundamentalnie wadliwy, że coś jest z tobą nie tak, że czujesz to, co czujesz. Ale duchowa prawda jest taka, że wszystkie twoje uczucia, nawet te najbardziej niepokojące, są święte, gdy patrzy się na nie przez pryzmat ewolucji duszy. Są informacją, energią, zaproszeniami do głębszego poznania siebie. Kiedy zaczniesz postrzegać swoje schematy poszukiwania tego, co zabronione, jako heroiczną podróż duchowego przebudzenia. Kiedy nauczysz się szanować nawet swoje najbardziej niewygodne pragnienia jako wyraz twojej wiecznej duszy poszukującej pełni, zaczniesz doświadczać wolności, która wykracza poza spełnienie lub niespełnienie jakiegokolwiek konkretnego pragnienia. Odkryjesz, że tym, czego naprawdę szukałeś przez cały czas, była właśnie ta wolność, wolność bycia sobą w autentyczny sposób, odczuwania głęboko bez wstydu, kochania rozlewnie bez przywiązania. Najgłębsze lekcje często przychodzą w przebraniu doświadczeń, którym początkowo się opieramy. Najpotężniejszy nauczyciel może pojawić się w postaci rozczarowania, którego najbardziej się boisz. Najbardziej przekształcające błogosławieństwo może początkowo zamanifestować się jako największe wyzwanie, przed jakim stanąłeś. Najcenniejszy dar Twojej duszy może być zapakowany w opakowanie Twojego najtrwalszego problemu. Twoja wyjątkowa podróż, Twoja jedyna w swoim rodzaju podróż przez labirynty ludzkich pragnień przyczynia się do kolektywnej ewolucji świadomości. Za każdym razem, gdy wybierasz rozwój zamiast komfortu, miłość zamiast strachu, prawdę zamiast iluzji, podnosisz nie tylko własną częstotliwość wibracji, ale także pomagasz w podniesieniu całej ludzkiej rodziny. Twoje osobiste zmagania z pragnieniami zabronionymi nie są odosobnionymi incydentami, są częścią kosmicznego tańca, w którym indywidualne uzdrowienie przyczynia się do uzdrowienia planety. Przebaczanie, którego uczysz się oferować samemu sobie za swoje niewłaściwe pragnienia, poszerza Twoją zdolność do przebaczania innym ich ludzkich niedoskonałości. Współczucie, które rozwijasz, rozumiejąc własne wzorce przyciągania do tego, co zabronione, staje się źródłem uzdrowienia, którym naturalnie dzielisz się ze wszystkimi, którzy spotykają się na Twojej drodze. Twoja wrażliwość staje się siłą, gdy zdajesz sobie sprawę, że to poprzez objęcie naszej wspólnej ludzkości odkrywamy naszą wspólną boskość. W tej chwili, gdy te słowa wciąż odbija się echem w Twoim umyśle i sercu, poświęć chwilę, aby poczuć obecność swojej wiecznej duszy. Poczuj miłość, która prowadziła cię przez niezliczone życia, cierpliwość, która czekała na ciebie, abyś rozpoznał własną wspaniałość, mądrość, która starannie zorganizowała każde doświadczenie, w tym twoje przyciąganie do tego, co zabronione, aby doprowadzić cię do tej chwili zrozumienia.
Nie jesteś złamany, nie jesteś fundamentalnie wadliwy. Nie jesteś skazany na niekończące się cykle niespełnionych pragnień. Jesteś wspaniałą istotą duchową, która zdecydowała się przyjść do tego gęstego wymiaru rzeczywistości, aby doświadczyć pełnego spektrum ludzkich emocji, aby nauczyć się najgłębszych lekcji o miłości, aby wnieść swoje unikalne dary do uzdrowienia świata. Twoje przyciąganie do tego, co zabronione, było sposobem twojej duszy na utrzymanie cię w ruchu, poszukiwaniu, rozwoju i ewolucji. Ale teraz, z tym nowym zrozumieniem, możesz zacząć widzieć, że to, czego naprawdę szukałeś na zewnątrz, było zawsze dostępne wewnątrz. Miłość, której szukałeś w innym, była już w pełni obecna w twoim własnym sercu, czekając na odkrycie. Uznanie, którego pragnąłeś od świata, było jedynie odbiciem uznania, które musiałeś dać sobie samemu. Transcendencja, której dążyłeś poprzez ekstremalne doświadczenia, była zawsze tak blisko jak twój następny świadomy oddech. To nie znaczy, że twoje pragnienia były bez znaczenia lub że powinieneś je tłumić. Oznacza to, że były świętymi posłańcami, wskazującymi cię zawsze z powrotem do nieskończonego źródła miłości, radości, kreatywności i połączenia, którym jesteś. Były to pomysłowe sposoby twojej duszy, aby zapewnić, że nigdy nie przestaniesz szukać, dopóki nie znajdziesz tego, czego naprawdę szukałeś, nie w innej osobie, nie w okolicznościach zewnętrznych, ale w ogromnej, wiecznej, nieskończenie kochającej świadomości, która jest twoją prawdziwą tożsamością. Gdy dochodzimy do końca tej eksploracji, chcę, abyś wiedział, że twoja podróż jest daleka od zakończenia. To zrozumienie nie jest celem, ale drzwiami. Po drugiej stronie leży cały skarb samorozumienia, uzdrowienia, kreatywnej ekspresji i kochającej służby, które twoja dusza przyszła tutaj doświadczyć. Wzorce, które doprowadziły cię do tej chwili rozpoznania, zostały idealnie zaprojektowane, aby przygotować cię na to, co nastąpi. Jutro, gdy poczujesz tę znajomą pokusę w kierunku czegoś lub kogoś, co wydaje się niedostępne, pamiętaj o tej chwili. Pamiętaj, że nie jesteś ofiarą swoich pragnień, ale ich mądrym twórcą.
Pamiętaj, że każde uczucie to święta informacja, każde przyciąganie jest okruszkiem chleba na ścieżce do samowiedzy, każde rozczarowanie jest zaproszeniem do głębszego zaufania do tajemnicy, która rozwija Twoje życie z nieskończoną inteligencją i muścią. To, co zabronione, czego szukasz, jest ostatecznie pozwoleniem na bycie całkowicie, autentycznie, bez żadnych wymówek sobą, a to pozwolenie, mój drogi przyjacielu, było Twoje od zawsze. Musiałeś tylko przebyć długą drogę, aby przypomnieć sobie to, czego nigdy tak naprawdę nie zapomniałeś, że jesteś już doskonały, już cały, już w domu w nieskończonym uścisku boskiej miłości.
Jakie zabronione pragnienie w
Twoim życiu wskazuje tak naprawdę na większe zrozumienie Twojej prawdziwej natury.